Tak u mnie ma być zrobiona robota, a nie na odpier.
Tak, tak, tak. To dawaj nożyk, ja ci kito czyszczę, Walek.
Ja zobaczę, czy ty będziesz poprawny. Co to robisz, bo to się robi tobie, dla ciepła, tak? A jeszcze co ci dodam.
Tak, tak. No.
Fajny jesteś chłop, ale za późno to zrobiłeś.
No.
I na pewno wiesz, dlaczego za późno, bo co to było za przyczyna?
No bo przyszła zima i...
A dlaczego nie zrobiłeś to w inny sposób?
No.
No nie wiem, czy ty to przez dzień to dla mnie zrobisz.
Zrobię, zrobię.
Robisz? Robić szybciej. No.
Mówię, szybko się robi, to ślepe rodzi.
O, tak, tak. O.
Ja tylko patrzę, pierdoli. Daj noża tutaj oczy, trzeba dokładnie.
Worek się spali. Worek się spali, ale to mnie będzie potrzebne. O.
Bo teraz Walek chyba, żeby chciał, to kitu by nie znalazł. Czy znalazłby się?
I kitu ja mógłbym zrobić tobie kitu. Bo ja potrafię, tylko kupuję kokos lniany i robię takie mieszankę.
Ja wiem, że ty wszystko potrafisz.
I wychodzi kit. A że Gienek, twoja wina, bo trzeba było zrobić wcześniej.
Ja wiem, że moja wina. A czy z tego wszystkiego może napijemy się po kieliszku wina, Walek?
Tak. To ty chociaż teraz nie mów, że ja bez szkoły.
A jako ty tam masz szkołę tam?
No, uważaj.
Ja wiem, Walek, że ty nieuczony, nieszkolony. Coś Walek musi wymodzi zaraz.
Która strona była u ciebie? Która strona? U ciebie to tak było. O, tak.
O tak, tak.
O. No.
Tak.
Tę stronę chcesz dokładnie oczyścić, ale chcesz wymalować, tak? O, bo to było tobie od ulicy to.
Tak.
To było szklenie i kitowanie od ulicy.
Tak.
Nie wewnątrz domu. To ma być cały czas na zewnątrz. Będziesz pamiętał? A jak zapytam za rok?
Dobrze.
A chcę, żeby ładniej zrobić, wszystko się oczyszcza i tę ramę się maluje.
No.
No jaki kolor przykładowo?
No, ale dajmy na to, to...
A jak teraz już nie chcesz malowania, nie chcesz czyszczenia, to lekko przejedź szczotką.
Nie, nie, na razie malowania.
O, widzisz? Zobacz.
Tak, o proszę.
Tak, tak, o, widzisz dookoła. Bo to będzie tu, gdzie ty będziesz spać.
To daj ja przyjadę.
I na to się przyglądać.
Tak, tak, tak.
To ma być czyściutkie, wyczyszczone, bo potem po szkle jeździć.
Tak. Tak.
Tak u mnie ma być zrobiona robota, a nie na odpier.
Tak, tak, tak.
Rozumiesz teraz?
Tak, tak.
A jak chcesz, to ja robię to maszynko.